Nie, a to będzie jakiś starość pewnie.
Będzie.
Ten ostatni chyba
Czyli coś jest.
Ja byłem ostatnio rozliczany za rzecz sprzed 7 lat, więc.
444, nie wiem, gdzie to jest. Wydaje mi się, że Natan 444.
No mi wykopywali sprzed 6 lat rzeczy.
Ja mam do ciebie pytanie ważne, dobra? A co ty zasypiasz? Ja wiem, że jest po dobranoc, ale spokojnie, weź ty się rozeźlij, bo ci nie słychać. Halo, jesteś? Słyszysz mnie? Głośno, słyszysz mnie?
Tak.
Tak, słyszysz, ale to mów głośniej. Bo nie słychać cię prawie.
Nie.
Słyszysz?
Tak.
Tak, to mam do ciebie bardzo ważne pytanie. Oglądasz Friza?
Co?
Oglądasz Friza nie co, co, tylko proszę. To mężczyzny się mówi, a nie co. Oglądasz Friza czy nie?
Nie.
Jak?
Tak, ja tak.
Ty oglądasz Friza? A lubisz Minimajka?
No.
Ale powiedz, czy na pewno lubisz Minimajka?
Lubię Minimajka.
A chcesz zobaczyć mojego Minimajka? Ciekawości, chcesz zobaczyć mojego Minimajka czy nie?
No.
Na pewno, ale to tylko teraz ostrzegam, na 100%?
Mhm.
To czekaj chwilę. A na 100% chcesz? Żeby nie było? Czekaj chwilę. Dwa. Już ci pokazuję. Na 100% chcesz czy nie?
Mm.
Jak nie chcesz? Mówiłaś, że chcesz od początku. No, co ty z tym palcem? Tego palca ci zaraz w dupę wsadzę. No właśnie. No właśnie. Ej, chcesz zobaczyć Minimajka czy nie? Ostatnia szansa. Nie? No to pal gumę.
Całe szczęście, że tego minimajka nie pokazałeś.
No stary, z którego roku to jest?
Natomiast, no stary, ale natomiast tak. Te dziewczynki na moje oko miały poniżej 14 lat i sporo. Ty też byłeś w pełni tego świadomy.
No ja miałem 15, 16.
Okej, poczekaj. Ty też byłeś tego w pełni świadomy, gdyż mówiłeś nawet, jest już po dobranocce.